Cześć! Dawno nie było konkursa. Y, zrobimy sobie konkurs i nierysowniczy, y, takiego jeszcze nie było. Konkurs kabaretowy. Y, musicie na konkurs y, zrobić mm, y, kabaret, y, taki jak ja robiłem kabaret. Y, no, leci na przykład bajka albo, albo y, film jakiś i wy dodajecie swoim głosem, y, co oni mówią, tak że wyszło śmiesznie. Ja będę patrzył, który jest najśmieszniejszy. Najśmieszniejszy kabaret wygra. Y, y, a kabarety dodajecie jak odpowiedź filmową. Dla tych, co nie wiedzą, ja to niedawno się dowiedziałem na innych konkursach, że takie jest. I już wam mówię, jak się daje y, tą odpowiedź.
Tutaj pod filmem, jak chcecie dodać jakiś komentarz, dajcie, że dodajecie i dajcie, że odpowiedź. O, i tutaj wybieracie właśnie sobie już filmy, jakie tam chcecie.
No, tak zrobicie i to ja będę patrzył, y, tylko tak, bez żadnych głupich, y, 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 brzydkich słów, żadnych takich, to ma być śmieszne, takie fajne, a nie jakieś y, głupie te. A, i są nagrody, bo filmu nie dodam przecież na kanał, jak zawsze dawałem na y, kanał y, swój, no, obrazki. Y, są nagrody. Za pierwsze miejsce jest obrazek mój, Hitmana, z moim podpisem, włożony do komputera i wysłany wam na mail, który y, mi, ja się was spytam, jak wygracie o wasz mail, y, wyślę wam y, właśnie taki włożony do komputera. Będziecie mogli sobie, nie wiem. A drugie miejsce, obrazek kolegi na też taki, taki growy, różne ludzie z gier różnych, z podpisem też jego, też włożony do komputera i wysłane. No, to... A film nie może być dłuższy niż trzydzieści sekund. Jak będzie dłuższy, to nie biorę do konkursu nawet. Może być, może być mniej nawet, ale nie może być więcej. Może być trzydzieści, nie mniej, znaczy mniej, ale nie więcej. No, to jeszcze, to jak mówiłem, bez żadnych głupich, brzydkich takich tych, jako odpowiedź trzydzieści minut i już się z wami chyba żegnam, wszystko powiedzieć. Cześć.
A i wyniki chyba w piątek będą.